Dlaczego Jaś w ogóle tak zostało do dzisiaj, a nie Jan?
No jakoś nie lubię powagi, nie chciałem dorastać. Fight for love.
To wszystko, co on mówi, jest czasami tak absurdalne, że to jakieś kolejne piętra humoru, którego ja może po prostu nie chwytam.
Cywilizacja i tak umiera, więc przynajmniej będę zdrowy. <laughs>
Jaś Kapela europosłem za kilka lat.
No myślę, że tak.
Kamil Szewczyk.
Piotr Lekszycki, to jest program Politycy od kuchni.
Jesteśmy u Jasia Kapeli w podwarszawskiej Zielonce.
Oj, będzie się działo!
Zapraszamy.
Cześć.
O, cześć.
Cześć, dzień dobry.
Nie dotykamy psa. Pies jest wegański, ale dziki.
Nie dotykamy, dobra. Dobra. <laughs> Widzę, że KMB jest na drzwiach.
Księdza nie wpuszczam oczywiście. Mama nawet...
Ale tak codziennie chodzisz w tej czapeczce po domu?
Czasami, jak mnie najdzie, mam dużo czapek. Część moich, część po ojcu jeszcze odziedziczonych, jak zresztą cały dom. Żeby nie było, nie zarobiłem na to samemu.
Widać, że religijnych, no bardzo dużo religijnych.
Tak, tak.
Twoi rodzice, tak?
Rodzice na audiencji u Franciszka.
Spotkali się z papieżem.
Tak, mama kiedyś też była z papieżem, nie.
A ty byłeś, czy nie?
Byłem kiedyś na pielgrzymce, jak był papież w Polsce jeszcze, ale wzięliśmy kwasa ze znajomymi i tak to odbieraliśmy trochę inaczej.
Ale to z pierwszej komunii widzę, że świętej.
No tak, powiesiłem sobie tutaj do kompletu, żeby...
Że jak się wchodzi, to jest takie wrażenie
Jak się właśnie, że jesteś...
Był jeszcze jeden papież, ale rodzice zabrali.
głęboko religijne.
Wchodząc do mieszkania, do domu, jesteś po prostu pierwszy katolik w Polsce.
No od razu.
No można mieć takie wrażenie.
No tak.
No, jakby znając mnie, wiadomo, że jest to ironiczne i jak widać, jest tutaj dużo papieży, które będziemy spotykali jeszcze po drodze w różnych miejscach.
A tu mamy Marksa zaraz. Karola Marksa.
Tak, jest to Marx, tak.
Na drugą nogę.
Bliższy mi już duchowo. <laughs> Greta jest też w ogóle moja idolka. No i humus jest. Mój piesio kochany, dziki.
A pies od kiedy jest?
No półtora roku jest ze mną, no ale jest ze schroniska w Radysach, no i tam była katownia i tak jeszcze się nie przyzwyczaja, że ktoś może nie chcieć go skrzywdzić. No zapraszam was do salonu. Znacznie większego niż napisałem w felietonie <laughs> 2020 roku. <laughs>
A i tu jest jeszcze papież.
Sporo tego. Czaszka jakaś, widzimy.
Tak, flaga piracka moja, no. To już nie ironicznie. <laughs>
Ale mamy też kółka, może pociągniesz się?
No mogę, ale tak bez rozgrzewki. <laughs>
Do walk się przygotowujesz w domu też?
Tak.
Jest moc, ale jest też pianino.
Tak, pianino nie moje, siostry, ale siostra już dawno, znaczy rzadko wpada, teraz gra na skrzypcach, śpiewa.
A ty umiesz coś zagrać?
Wlaskotek na płotek.
To zagraj nam.
To zagraj.
Wysyłali mi rodzice na różne zajęcia pozalekcyjne.
Ale nie jakoś...
A ten pianino jest rozstrojone.
Nie.
Nie. <laughs> Teraz zapomniałem. No to chyba jedyne, co pamiętam. <laughs>
Czy jakiegoś muzycznego talentu większego nie masz chyba?
Nie, raczej nie. No właśnie raczej siostra moja przejęła ten talent i pięknie śpiewa i gra na skrzypcach i polecam zespół Sutari. Nowa płyta wkrótce. <laughs>
Stoczyłeś walkę z prawicowym dziennikarzem Ziemowitem Piastem Kossakowskim w MMA.
Tak jest.
No jak oceniasz tą walkę i w ogóle?
No super było, to był chyba jeden z przyjemniejszych momentów mojego życia. Wiedziałem, że wygram, szedłem tam, żeby wygrać.
Czy jest jakiś polityk polski, z którym chciałbyś stoczyć <laughs> bitwę, walkę w MMA?
No, cała masa w mojej kategorii wagowej to Krzysztof Bosak chyba głównie. Ale no dużo, dużo jest polityków i myślałem jeszcze o Kołodziejczaku.
A, z Agrounii, okej.
Tak, za Gołni, gdyż jestem za tym, żeby zlikwidować polskie rolnictwo i nie tylko polskie, ale <laughs> w ogóle z PiSu na pewno też by się ktoś znalazł.
A z PiS-u ktoś? To radykalnie.
Nie wiem, Ziobro może, Kanthak. <laughs>
A ty chciałbyś wejść w politykę, w taką politykę sejmową? Startować na posła, czy wolisz to takie oddolne działanie?
Na posła to nie, ale myślę, że żeby nie zostać europosłem kiedyś.
O, a z jakiej, z lewicy, tak? Czy coś...
No kiedyś będą musieli zadzwonić, no nie lubią mnie tam bardzo, no ale no cóż, no. To jest większe pole do zmian w tym momencie, no większość przepisów jest też implementowana z prawa unijnego i więcej można rzeczy zrobić po prostu na poziomie europejskim niż czysto polskim, no.
Czyli Jaś Kapela europosłem za kilka lat.
No myślę, że tak. Jak już nie będę mógł walczyć. <laughs>
No właśnie, a jeszcze a propos tych walk. MMA wywróciło twoje życie do góry nogami, no bo jednak trzeba wziąć się porządnie trenować, no jednak zmienić też nawyki pewnie żywieniowe, no i trzymać jakiś rygor treningowy i jak się czujesz właśnie w takim życiu no, sportowca, można powiedzieć.
No jestem jednak cały czas amatorem, więc no to teraz chodzę, właściwie trenuję prawie codziennie, no ale wciąż robię to po pracy albo przed pracą. Moim zajęciem jest bycie redaktorem cały czas i tak, pracuję w krytyce politycznej.
Czyli pracujesz w krytyce politycznej, tak?
Jest to pewne wyrzeczenie i rzeczywiście jest to jakaś rezygnacja z życia towarzyskiego w pewnym stopniu. No,
I lubisz to?
<laughs> tak. Nie, tak, ja zawsze ćwiczyłem sport, teraz rzeczywiście robię tego najwięcej chyba w życiu. W sumie trochę nawet żałuję, że tak późno zacząłem, no ale tak mi się ułożyło życie, teraz chcą mi za to dobrze płacić, więc...
Ile dostajesz za taką walkę?
No nie mogę mówić, no ale są to kwoty rzędu kilkudziesięciu tysięcy.
Z Ziemowitem ile dostałeś? Mhm.
Czyli warto.
Tak, ale wiem, że koledzy dostają więcej, no. <laughs> No tutaj mam kuchnię. Kuchnia jest tak duża, że można w niej kręcić programy kulinarne. Raz to nawet zrobiłem dla krytyki.
I co najbardziej lubisz gotować?
Kiełbasę.
Generalnie lubię gotować. Gotuję wegańsko. Oczywiście dzisiaj robiłem spaghetti carbonara wegańskie.
To jest na pewno wegańska potrawa?
Wegański boczek i tofu wędzone. Tak.
A od kiedy ty nie jesz mięsa?
15 lat. Nie kupuję, nie jem, nie. Myślę, żebym nawet nie przełknął.
To zobaczymy, co masz w lodówce teraz.
No... <laughs> Mogę wam powiedzieć od razu, że mam, ale to nie jest moje mięso.
Sprawdzimy, czy nie masz mięsa. Okej.
A mięso, ogórki.
Ciasto nie moje, ser nie mój,
Bo u ciebie uchodźcy mieszkają, tak?
śmietana nie moja. Tak, tak, no uchodźcy niestety kupują mięso i
Dużo masz uchodźców?
Nie namawiasz ich, żeby nie kupowali.
nie chcę się z nimi kłócić na ten temat.
Dołączył do nas pan Piotr Kapela, tata Jasia Kapeli. Witamy, dzień dobry.
Przypadkiem nakryliście panowie w tym domu, w którym nie byłem 2 lat prawie.
O.
Ale to jest pana dom taki, znaczy nie rodziny, tylko pan tu mieszkał.
To był dom, który zbudowaliśmy, w którym wychowała się piątka naszych dzieci, w tym Jaś. Na pandemię wyjechaliśmy z tego domu i podarowaliśmy go Jasiowi.
I dzieci wszyscy, gdzie teraz pozostałe dzieci mieszkają?
Jedno w Kobyłce zbudowało sobie sam dom, drugie ma mieszkanie w Warszawie, córka najstarsza. Druga córka jest artystką we Wrocławiu, głównie w trasie, w tej chwili w Szwecji jeszcze jest.
Nie ma domu. <laughs>
Jak to z artystami?
Tak, i najmłodsza córka też mieszka w Warszawie, też ma mieszkanko. Wszystko coś mieli, podzieliliśmy na dzieci, zostaliśmy sami w małym domku drewnianym w lesie i o to nam chodziło.
Mhm. Panie Piotrze, a pan jak ocenia działalność społeczną, no i lewicową syna? Podobają się panu poglądy, czy nie? Czy...
Generalnie można powiedzieć, że mam poglądy skrajnie inne, bo ja mam dość takie kategorycznie katolickie poglądy. To było Kościół katolicki Kościół był podstawą naszego w ogóle życia całego i wychowania dzieci, więc to mi się trochę nie podoba,
No ale katolicka nauka społeczna, myślę, że
To skąd u syna taka ewolucja
że Jaś se robi przez...
może właśnie stąd.
poglądów, zmiana?
Na złość, tak?
Może właśnie stąd.
Może.
Może za bardzo była tradycyjna.
Chociaż nie sądzę, żebyśmy nie byli, wiesz, jakoś bardzo kategorycznymi rodzicami. Wydaje mi się, że było dużo bardzo liberalizmu w naszej rodzinie, może za dużo. To wszystko, co on mówi, jest czasami tak absurdalne, że to jakieś kolejne piętra humoru, którego ja może po prostu nie chwytam.
<laughs> Ale co takiego na przykład?
Więc jeżeli mówi, że coś tam zamiast czegoś, nie wiem co w ostatnim dniu, to trzeba walczyć z ojcami. Ja nie wiem, dlaczego chcesz ze mną walczyć, bo ja z tobą nie chcę walczyć, no.
To chodzi o metaforycznego ojca i o patriarchat.
No więc właśnie mówię, że to chodzi o metaforę. Tak.
O patriarchat.
No, patriarchat piękna sprawa, no.
Do kościoła pan chodzi regularnie?
No oczywiście, że tak. W życiu jeszcze nie opuściłem mszy świętej niedzielnej.
Bo ja się rozumiem, niewierzący jesteś, tak?
Tak, jestem ateistą.
Nie wiadomo.
Chyba nie ma żadnego kościoła, który by mi odpowiadał.
Nie ma doskonałych instytucji na świecie, natomiast pewna wypracowana mądrość dziejowa, no, pomaga organizować ludzi i żyć przyjaźnie, A to, co ty mówisz, to jest pewna destrukcja społeczeństwa, no, dzielenie ich, wiesz, nastawienie przeciwko sobie.
No i ukrywać pedofilię. <laughs>
A jednocześnie budowanie lepszego społeczeństwa na bazie mistrzów, którzy dzisiaj wiszą, tych Marksów i tak dalej. No wiadomo, jak się kończyło zawsze.
A podoba się panu to, że Karol Marx na drzwiach <laughs> wisi?
Nie jest, nie podoba mi się oczywiście. Zresztą Jaś miał też różne okresy, no też był taki, no
Ministrantem byłeś?
Byłem.
tak, to nie zauważyłem.
No bo krótko byłem.
Krótko tak. Natomiast potem na Bednarskiej byłeś jedynym, wiesz, byłeś jedynym, który na katechezę się tam zapisał chyba z całej grupy i przeszedł do bierzmowania i tak dalej.
No tak, to jest poziom zainteresowania ojcem. <laughs> No na Bednarskiej tak, no bo tam to była nisza, jak tam było 15 katolików w całej szkole, no to ja zawsze po stronie mniejszości.
No.
<laughs>
A w ogóle jak święta? Spędzacie w ogóle razem, czy oddzielnie, czy...
Nie, tak, nie, no ja się pod tym względem bardzo Jasia szanuję, że tego, że raz miał taki pomysł, żeby nie przyjechać na święta, ale mama mu wybiła z głowy i od tej pory się trzyma. W święta wszystkie spędzamy wszyscy razem.
Czyli weto było, mamy.
Tak, nie, no po prostu czuła się niedobrze. Jaś to zrozumiał
Mhm.
No tak, no to rodzinny czas.
i przyjechał. No bo jednak są wszystkie dzieci razem, a nam się udawało w górach tak spędzać przez ostatnie kilkanaście lat.
Ładnie.
No to zapraszam was też na górę, do mojego pokoju.
Sporo książek. To twoje czy rodziców?
No tak. Różnie, więcej rodziców, ale moich też trochę zostało. No, mieszkałem tu jako dzieciak też. Był to kiedyś pokój moich rodziców, więc trochę dziwnie mi się tu było wprowadzać, no ale jest to najlepszy pokój w tym domu. <laughs> Z tarasem.
Łóżko zostało to samo, czy...
Tak, łóżko jest rodziców, materac sobie zmieniłem.
Mhm.
<laughs>
I co, sam śpisz w łóżku?
Głównie sam, tak. Humus kiedyś próbował dołączyć, ale jednak spanie z takim psiakiem
Ale czasem... A kobiety?
ciężkie jest. No, rzadko, rzadko. <laughs>
Ale nie masz dziewczyny teraz aktualnie, czy...
Nie mam dziewczyny.
Szukasz. Czy nie szukasz?
No.
Czy masz dość?
Jeszcze mam trochę dość. <laughs>
Okej.
Tu twoje miejsce pracy, tak, Jaś?
Tak, tutaj pracuję.
Krytyka polityczna i te sprawy, tak? Rozumiem, redakcja, kolegia, też się łączysz zdalnie, czy...
Tak, kolegia mamy na Zoomie, więc się spotykamy wirtualnie głównie.
Papieski kubek też.
Tak, pamiątka z Lichenia, byłem w Licheniu.
Na pielgrzymce byłeś?
No tak, zorganizowałem nawet samemu pielgrzymkę przeciwko paliwom kopalnym, bo był obóz dla klimatu niedaleko i jak się zorientowałem, to właśnie poszliśmy pomodlić się za to, żebyśmy odeszli od paliw kopalnych.
To taka pielgrzymka.
<laughs>
A jak z tym pokojem? Bo taki jest przytulny, ale sprzątasz w nim, czy często, rzadko?
No sprzątam, sprzątam, no co robić? Pies też dużo sierści zostawia, więc ten wymaga.
No wiadomo.
Ale też ćwiczę.
O.
Tu w domu?
Ile tam jest?
Chyba 4,5.
Ale tam ciężarki też, tak?
O, ale tam widzę jeszcze inne są hantelki.
Tak, mam też hantelki.
O.
Matę do jogi, ale maty ostatnio nie mam, bardzo mam czas używać, no bo przez te sporty walki.
No wiadomo. Inne rzeczy.
Nad łóżkiem krzyż, tak?
Tak, krzyż został po rodzicach. Dodałem sobie jeszcze pocztówkę, jedno z moich motto ulubionych, ze słabości swej siłę uczyń.
Nie przeszkadza ci ten krzyż?
Nie no, może kiedyś go zdejmę, no nie wiem.
I co powiesisz?
Marksa?
Nie wiem. Nie no, bez przesady. <laughs>
A tam jest puchar za zwycięstwo z Ziemowitem.
Tak, jest puchar za zwycięstwo, jest jeszcze miejsce na wiele innych, kolejnych. <laughs>
Tak, kolejne walki niedługo.
A tu rękawice mamy, tak?
Tak. Tak, one nie nadają się do walki, to one się nadają wyłącznie do
Wygłupów.
celów, tak, fight for love.
Takie LGBT rękawice trochę.
No, trochę tak. <laughs>
Wspierasz mocno właśnie te.
Tak, wspieram LGBT, jestem wojownikiem miłości. <laughs> A przynajmniej chciałbym. <laughs> Tu mam taką kapliczkę łączącą sztukę i papieży. Na przykład Pola Dwójnik namalowała rysunek z moich 30. urodzin. Tutaj obraz mojego kolegi Tomka Saciłowskiego, obraz kolegi Filipa Toda, który mi dużo tatuaży robił. Rysunek Olgi Budan. Mam dużo znajomych artystów.
Bo ty masz tatuaż, prawda? No.
Mam dużo tatuaży, tak.
Sporo tatuaży, tak.
No dużo, z 11.
I co one przedstawia, co przedstawia na ręce?
No ten to na przykład jest stodoła płonąca, w domyśle jedwabne, XD na czole. Mam też papieża.
A na drugiej? A możesz zdjąć koszulkę, żeby pokazać nam...
Mój pierwszy tatuaż. Mogę.
O, cała kolekcja.
Tak występuję nago, znaczy prawie nago wtedy
Tak,
Jeszcze, a z tyłu
w
tak.
jeszcze.
oktagonie. Z tyłu akurat nic nie mam jeszcze.
A, nie masz tatuażu.
A będą z tyłu?
No myślę, że z czasem zapraszam was jeszcze na poddasze, które aktualnie stoi puste. Można tam medytować.
Ale nie wchodzi się łatwo.
<laughs> Nie.
Trzeba bardzo uważać.
Moja siostra i mój brat tutaj mieszkali. To był pokój Wojtka. Tam wisiał miecz. <laughs> Trochę tutaj trzymam gratów. Mieszkała tu moja przyjaciółka z Kijowa, Ania. No, uciekając przed wojną, ale na razie pojechała do Brukseli. Więc stoi puste. No czasem goszczę tu jakichś znajomych, czy właśnie można przenocować.
Przenocować można zawsze. I flagi masz.
LGBT.
Tak, kolejna flaga wisi.
Tęczowa.
Kiedyś nawet rodzice mi zdjęli.
O!
<laughs> Ale założyłeś z powrotem.
<laughs> Ale założyłem, tak.
Niepokorny syn.
Zamienili na polską.
A, Polsko, no.
Tak, bo się zbliżało święto i jak tutaj tak tęczowa.
A jak z sąsiadami jak żyjesz?
Była taka bardzo miła sytuacja po walce, że znalazłem w skrzynce pocztówkę z życzeniami, że kibicowali mi sąsiedzi z Moniuszki i życzą wszystkiego najlepszego i sukcesów.
O, no sympatycznie.
No tamten sąsiad się do mnie nie odzywa, a tutaj się budują nowi sąsiedzi, lekarze i są bardzo mili. Myślę, że z nimi będą okej relacje.
A czemu się nie odzywa?
Nie wiem, do jakichś... Mamy chyba różnica charakterów.
<laughs> Okej.
<laughs> Ale do moich rodziców też to bardzo się nie odzywał, więc to chyba jakiś wielopokoleniowy już konflikt. <laughs>
A, nie ideowy chyba.
Tam jeszcze coś mamy? Co tam jest?
A tam jest druga część, o.
Tam jest pokój kolejny, tak. To też jest teraz służy jako pokój gościnny.
Aha.
Dzisiaj tutaj spał kolega mojego brata, przyjechał 360 km. <laughs> Chyba gdzieś z Pomorza.
Czy u ciebie stale jest rotacja? Ktoś co chwila przyjeżdża, nocuje.
No tak jakoś wychodzi, tak. Znaczy też nawet dom moich rodziców też był taki gościnny, że ciągle ktoś przyjeżdżał. Więc kontynuuję tradycję poniekąd.
Bo tu jest łącznie ile pokoi?
Kurde, nie wiem, z 5 chyba sypialni jest.
To jest duże bardzo mieszkanie, prawda? Takie.
No dom, no tak, no bo to był mój dom rodzinny, więc jakby każdy miał swój pokój.
I tu od urodzenia mieszkałeś?
Prawie, no chyba parę lat miałem, jak się tu wprowadziliśmy.
W tej wannie kąpałeś się pewnie jako Jaś. No i właśnie, dlaczego Jaś w ogóle tak zostało do dzisiaj, a nie Jan?
No jakoś nie lubię powagi, nie chciałem dorastać. Słabo być dorosłym, nie można mieć tylu przygód i tak się dobrze bawić. <laughs>
To nigdy nie będziesz dorosły?
Mam nadzieję, znaczy jestem, myślę, że jestem dość dojrzałą osobą. <laughs> Jest we mnie bunt przeciwko tej kulturze powagi, nadęcia i
No bo masz prawie 40 lat, prawda?
tak.
No i Jaś, Jaś, Jaś.
No ale wiesz, czy Bartka Chacińskiego albo Kubę Wojewódzkiego tak pytają, nie wiem czemu ten Jaś jest taki bardziej irytujący niż właśnie...
Nawet czujesz się z tym dobrze, tak? Wręcz przeciwnie.
Taki sobie obrałem pseudonim artystyczny i myślę, że
A chciałbyś mieć dzieci kiedyś?
nie.
Nigdy? Tak stanowczo?
Dlaczego?
No, bo jest to za duża odpowiedzialność i wolę się zajmować innymi rzeczami w życiu niż...
Ale ożenić się kiedyś chciałbyś w ogóle, czy nie? Czy tak żyć jak teraz?
Też raczej nie planuję, nie wiem, no, jeśli partnerce będzie bardzo na tym zależeć, to może. Ale też raczej ślub jakiś pogański. <laughs>
Raczej nie w kościele chyba.
Ewentualnie z powodów jakichś takich urzędowych, nie wiem, podatkowych czy coś tam.
Często korzystasz z sauny?
No coraz częściej, bo słyszałem, jakie to jest zdrowe i no też dużo trenuję i regeneracja jest ważna. Trochę mam skrupuły, no bo jednak to prąd.
No.
Ale cywilizacja i tak umiera, więc przynajmniej będę zdrowy.
Dużo ciągnie.
<laughs>
Coś za coś, tak?
Ile czasu spędzasz tak dziennie? Czy ile razy w tygodniu?
No, staram się kilka, ale różnie to wychodzi. Przeważnie na 15 minut wchodzę, przerwa, potem może jeszcze na chwilę, zależy ile mam czasu, czy...
To jest tak standardowo chyba.
I lepiej się czujesz po tym?
No jest to taki, tak, jednak jest relaksik i trzeba się jakoś uspokajać. <laughs>
Co, jesteśmy w ogródku, tu jakieś roślinki. Co to jest tam ciekawego?
Tak, no szklarnię zbudowałem pomidorki głównie. Był bakłażan, ale zjadł ślimaki.
Tylko? A jakichś nielegalnych nie ma?
No nie, nic nielegalnego. Byłem pacjentem medycznej marihuany, ale aktualnie nie jestem. Ale jak zalegalizują, to na pewno też będzie jakiś krzaczek.
Czy na swoje potrzeby masz jakąś medyczną marihuanę, czy nie? Używasz?
No już nie, teraz nie, ale przez jakiś czas byłem pacjentem.
I co to było?
No są dwa rodzaje dostępne w Polsce.
Co brałeś?
Aurora, głównie to jest firma. Jedna taka bardziej uspokajająca na noc, druga taka bardziej na kreatywność na dzień. 20% THC, 22%. No chyba najlepsza trawka dostępna obecnie w Polsce, prosto z apteki. <laughs> Pozdrawiam widzów i czytelników Super Expressu i życzę wam dużo spokoju.
To był program Politycy od kuchni.
Gościliśmy u Jasia Kapeli w podwarszawskiej Zielonce.
Ale na szczęście już sobie idziecie i mogę wracać do roboty. <laughs> Na rzecz lepszej Polski.
Było aż tak źle?
Nie, no miło, miło, ale no ile można tak gwiazdorzyć i opowiadać o sobie, no trzeba też coś pożytecznego robić.
Ile można siedzieć? To dzięki.
<laughs> Cześć.
Dzięki.
Co złego to nie my.
<laughs> A tutaj mikrofon też odpadł, ale...
Zapewnisz.
A. <laughs>
Ale wszystko słyszałem.
Nie, nie odpadło, jest.
Nie, tak.
Pomyśl sobie o tych czasach, wiesz, ministrant te sprawy, wczuj się w klimat. <laughs>
No bardziej tu medytuję, prawdę mówiąc.
A możesz tutaj nogami stanąć?
Jakieś ogórki też ślimaki zjadły w większości. Niestety ślimaki to zmora.
Tak za bardzo nie dbasz, widzę.
Mój weganizm
Ale świnia.
jest wyzwaniem przy pladze ślimaków.
Piotrek. Skupienie. Ty z uśmiechem śpisz, ja wiem. Super, śpimy, śpimy. Śpimy, pięknie.
Tak. O! No dobrze jest, fajnie. Jeszcze momencik, momencik, dobrze, dobrze.
Uwaga, uwaga, patrzymy w obiektyw, Kamil.
Może ja też.
O, wszyscy, wszyscy.
O, super.
Dajesz, dajesz.
Dobrze, dobrze, jeszcze moment.
My do kulisy.
Powtórzcie. Jeszcze, dobra.
Ładnie.
Dziękuję.